Witam Ciebie serdecznie, byku, w tym czytaniu kart Tarota na nadchodzący miesiąc, na grudzień. Zaczniemy od czytania, które, raczej rozkładu, tak, który opowie o Twojej sytuacji materialnej w tym czasie, o sprawach związanych z pieniędzmi, z pracą, z obowiązkami. Zobaczymy także, jak tutaj będą wyglądały Twoje plany, przedsięwzięcia, a także na koniec, czyli na koniec tej części czytania, zobaczymy, jak będzie się układało Twoje zdrowie. I także samopoczucie. No dobrze, no dobrze. Byku, zobaczmy, jak tutaj karty przedstawiają tą sytuację materialną, ale najpierw przypomnę, żebyś pamiętała o zostawieniu lajka, ewentualnie subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz. Niemniej, jeżeli chodzi o te kwestie związane najpierw pracą i takimi obowiązkami, rzeczami do zrobienia. Mamy dziesiątkę buław. No, grudzień, byku, trzeba pamiętać, że to jest trochę intensywny miesiąc. Często w firmach trzeba pewne rzeczy podomykać, mamy także dużo obowiązków, jeżeli nawet nie pracujemy tak aktywnie, to są też rzeczy związane pewnie z jakimiś organizacją tych świąt, często tak na nasze barki to spada, zrobienia kilku innych rzeczy, dopięcia do końca roku, więc jest tutaj ta dziesiątka buław, która mówi, że no, nie będzie to lekki miesiąc, tak? Grudzień nie będzie dla Ciebie lekkim miesiącem, będzie trzeba naprawdę dużo tych starań włożyć i też będzie więcej to wszystko czasu zajmowało. Z jednej strony, okej, może się wydawać, że jest to troszkę ciężkie, trudne, tak, i ogólnie nieprzyjemne i pewnie tak jest, ale dziesiątka buław mówi także o tym, że ta praca, którą my będziemy wkładać, po pierwsze jest sensowna, czyli ma znaczenie, tak, jakieś, i to nie jest robienie głupich rzeczy, które po prostu ktoś nam powiedział, a potem nigdy nie zostały wykorzystane, a także, że będziemy zadowoleni z efektu tej pracy, tak? Czyli niezależnie, czy to chodzi o pracę w naszym zakładzie, gdzie pracujemy, ale także i tą pracę poza tym, w domu, w robieniu sprawunków, przygotowaniach i tak dalej, i tak dalej. To wszystko przyniesie pozytywne rezultaty. I teraz tak, no ja widzę te pozytywne rezultaty dalej także, bo mamy kartę cesarzowej i dziewiątki denarów. Karta cesarzowej mówi bardzo w takiej prostej interpretacji, szczególnie na okresy takie czasowe, które mówimy, że na przykład coś się dzieje w miesiącu, w 3 miesiące, rok i tak dalej. Karta cesarzowej mówi o wzroście, o tym, że jesteśmy na dobrej drodze, więc ty, byku, ewidentnie jesteś na dobrej drodze i też powolutku będzie widać przez ten miesiąc, że wszystko po kolei się układa, tak? Więc nie będzie tak, że przez tydzień pierwszy tam robisz, robisz, robisz i ojej, no dobra, zrobiłem tyle, a potem jeszcze więcej ci ktoś dołoży, jeszcze więcej, jeszcze więcej. Nie, będziesz cały czas widzieć ten wzrost, widzieć, że te rzeczy, które robisz, one już są zrobione, można je odłożyć, tak? I teraz zajmujemy się kolejnymi i to no, nadaje taki dobry ton wzrostu, dobry ton poprawy tej sytuacji. I ta poprawa sytuacji no, będzie miała, widzę, także nie tylko kwestią, nie będzie związana tylko z kwestią radzenia sobie z tymi jakimiś obowiązkami, czy odwalaniu olbrzymiej ilości roboty w pracy, którą no, potem ktoś inny z niej zarobi. Nie, dziewiątka denarów mówi o dobrobycie. Tak? Dziewiątka denarów mówi o zysku. Więc no, możesz tutaj, byku, liczyć na jakiś nawet taki konkretny, materialny, finansowy zysk, czy nie wiem, tutaj w pracy jakaś premia wyjdzie, czy wyrobisz tyle tej pracy, bo akurat grudzień pracujesz na własną rękę, grudzień przyniesie dodatkowe jakieś pieniądze, dodatkowych klientów, okej, dużo będzie pracy, ale wtedy też dużo więcej tego zysku. Więc ta dziewiątka denarów mówi o tym, że mamy coś więcej, tak? Dostaliśmy coś więcej niż zwykle, ale też często otrzymaliśmy nie dlatego, że ktoś nam po prostu dał z dobroci swojego serca, ale my to wyrobiliśmy, my tutaj naszą ciężką pracą o to się postaraliśmy i to właśnie, byku, będziesz widzieć, że jest taka tendencja. W połączeniu karta cesarzowej z dziewiątką denarów także mówi o wychodzeniu na prostą, tak? O poprawianiu swojej sytuacji finansowej, tak zwyczajnie po prostu, byku, nie? Więc jeżeli jest może pod tym względem troszkę krucho, to widzę, że jednak będzie poprawa. Patrzymy dalej. Plany i przedsięwzięcia. Karta sprawiedliwości. Będą pewne rzeczy, które no, będziesz mógł, mogła jeszcze zrobić, tak? Czyli będą pewne możliwości, okazje, szanse, czy coś takiego do zrobienia czegoś, ale będziesz się zastanawiać, czy warto, tak? To nie jest tak, że one będą obligatoryjne. Nie będzie trzeba naprawdę jakoś... Znaczy nic złego się nie stanie, jeżeli pewne rzeczy sobie odpuścisz, jeżeli z pewnymi rzeczami się wstrzymasz, tak? To jest akurat całkiem dobra rzecz. Mamy możliwości, mamy Mamy pole takie do manewru, nie jesteśmy przymuszeni, że albo robisz to teraz, w tym miesiącu, albo wcale, tak? Inaczej też. Chodzi o to, że można to zrobić w grudniu albo przełożyć, ale to na Twoich zasadach będzie. Więc to, jak to sobie poukładasz, możesz to zrobić w takiej formie albo innej formie, w tym czasie, troszkę później, troszkę wcześniej. Jest więcej tego pola takiego do manewru. Co jeszcze dobrze mamy? Na pewno jakaś jedna rzecz Tobie uda się bardzo dobrze, dlatego że się odpowiednio przygotujesz i dobrze to przeprowadzisz, tak? Więc tutaj planowanie jakieś, może skupienie na tym swojej energii, czy talentu, tak? Przy ósemce denarów to często jest także talent, więc jeżeli masz jakiś projekt, może teraz będzie chwilka, mimo wszystko tego, że większość miesiąca będzie troszkę cięższa, to może też będzie chwilka na odetchnięcie, może w tym okresie świątecznym jakiś urlopik tam wejdzie i będziesz mogła się skupić na czymś, co lubisz robić i tutaj włożysz naprawdę dużo takiego zysku z tego będzie, w sensie, że dużo zrobisz tego, co planujesz, co byś chciała zrobić, tak? Czyli no, tych cegiełek dołożysz do ukończenia może tego dzieła, czy ukończenia tego planu i będzie to szło dobrze, ale jest jeszcze dziewiątka pucharów i ona nawet jest w tym momencie ważniejsza, bo widzę, że coś idealnie się poukłada, wręcz idealnie się poukłada po twojej myśli. Tak po prostu, no, to nawet się trochę tego nie spodziewasz, tak? Może zakładasz wręcz, że pójdzie to tak średnio, albo że no w ogóle nie wiesz, czy się uda, czy nie, czy w ogóle będzie trzeba zarzucić ten pomysł. Nie. Karta dziewiątki pucharów mówi, że dostajemy coś, byku, co sprawia nam wielką radość, na co liczymy, na co czekamy w dużej mierze. I właśnie taka rzecz przyjdzie do ciebie najwyraźniej, będzie ci dana. I to, nie wiem, może będzie możliwość jakiegoś wyjazdu, albo już jakiś wyjazd tam planujesz, on będzie naprawdę magiczny, będzie śnieg spadnie dokładnie w tych momentach. Więc jeżeli jakieś takie przedsięwzięcie masz przed sobą, plan, wyjazd, może na te święta planujesz jakoś się zrobić, żeby były faktycznie magical Christmas, nie, i tak dalej, to faktycznie możesz liczyć, że to będzie coś naprawdę fajnego i to najczęściej dziewiątka pucharów właśnie mówi o tej jednej konkretnej rzeczy, na którą najbardziej liczymy, nie?
Jeżeli chodzi o zdrowie, no jest dwójka denarów, jest karta Księżyca, jest karta Królowej Mieczy. Ogólnie powiem tak, no jest trochę rzeczy do zrobienia, tak? Jest troszkę rzeczy do zrobienia w tym miesiącu, więc może być trochę takie przepracowanie, zmęczenie materiału. I o tym mówi właśnie Królowa Mieczy, która sugeruje, że może być troszkę mniej tej energii na pewne sprawy, tak? Mniej takiej tej siły do działania, no ale to może być wynikiem takiego przemęczenia, więc warto by było rozważyć faktycznie jakiś taki czas, na ile jest to możliwe oczywiście. Ja wiem, że to nie zawsze jest możliwe, ale jest szansa na to, żeby, znaczy, może warto rozważyć, podjąć taką decyzję, żeby sobie troszkę odciążyć pewne rzeczy, odpocząć, bo to najwyraźniej będzie potrzebne. Karta Księżyca może także niestety wskazywać na trochę gorszy sen i właśnie to takie wypoczywanie, trochę brak tego wypoczynku w przód, tak, w pewnym okresie, może faktycznie za dużo, byku, bierzesz na swoje barki, tak, do zrobienia. Tu karty dość silnie wskazują na to, że warto pomyśleć o sobie po prostu, tak, o takim odpoczynku dla siebie, takim fizycznym, mentalnym także, więc tu będzie to potrzebne. Będzie ten urlop, jeżeli masz faktycznie tam w jakimś okresie, będzie tobie idealnie w porę potrzebny i wniesie to coś dobrego, tak, byku? Więc no, poza tym na szczęście nie widzę tego, żeby miał być jakiś taki faktycznie fizyczny problem, jakaś trudność czy coś takiego. Warto sobie, tak jak mówiłem, tego czasu trochę dla siebie znaleźć. Dwójka denarów może sugerować też, że będziesz miał proponowany jakiś, nie wiem, może zabieg, może jakąś kurację, jeżeli akurat w tym czasie takie, no, przeżywasz tego typu sytuacje, co potrzebuje pomocy trochę w tym zdrowiu, to wtedy, jeżeli stoisz przed taką decyzją, czy się na to zgodzić, czy nie, to warto się zgodzić, tak? Warto to zrobić jeszcze teraz w grudniu, pomimo tego, że jest to intensywny czas, niż przeciągać to na później. Dobrze, byku, zobaczmy teraz także, jak się układać będzie w tej sferze bardziej prywatnej. Postawmy karty najpierw właśnie na kontakt z bliskimi, z rodziną, przyjaciółmi. O, jest rycerz pucharów, czwórka pucharów, karta arcykapłana. Bardzo fajnie, szczególnie dla tych osób, które no, planują i dla, no jeżeli jest dla ciebie ważne To przeżycie świąteczne tych ceremonii takiej, jeżeli tu ta kwestia taka wiary jest dla Ciebie też mocno istotna, to widzę, że tu będzie bardzo, bardzo ważne to. Teraz zobaczmy także, jak będzie wyglądała ta relacja z tą najbliższą osobą, z tą ważną dla Ciebie osobą, z ukochanym, ukochaną. Ewentualnie jeżeli jest się singlem, tak? Jeżeli jesteś singlem, singielką, byku, to zobaczymy też, co tu karty mówią, jeżeli byśmy mieli to tak interpretować. Ale jeżeli chodzi o, najpierw zaczniemy od tego kontaktu z bliskimi, z rodziną. Jest dobra nowina, naprawdę fajna, dobra nowina. Rycerz Pucharów mówi o tym, że ktoś bliski dla ciebie może przedstawi jakąś wiadomość w grudniu, która będzie naprawdę ciebie cieszyła. Może ten rycerz buław wskazywać, rycerz Pucharów, przepraszam, wskazywać na po prostu to, że ta osoba przyjedzie, się pojawi i akurat z tą bardzo ci jej brakowało, tak? W jakimś sensie, no w jakimś sensie, no po prostu może nie widujecie się aż tak często i to będzie naprawdę fajnie czas spędzony razem, szczególnie, że mamy czwórkę pucharów, która wskazuje na kontakt właśnie z kimś, kogo dawno nie widzieliśmy. No byku, no jest grudzień, to jest taki akurat chyba idealny czas na to, żeby się, znaczy najtypowy czas, w którym często widujemy osoby, którymi może aż tak nie mamy dużo kontaktu. Więc jak najbardziej jest to możliwe, to nie jest nic tutaj nadzwyczajnego, nie odkrywamy Ameryki, ale ten rycerz pucharów też mówię, albo to jest po prostu z taką naprawdę ważną osobą tobie spędzony czas, ewentualnie dobra nowina dotycząca właśnie kogoś no, bliskiego, na kim ci zależy. Może, nie wiem, ktoś się żeni, może ktoś dziecko będzie miał, albo jakąś pracę dostał wybitną ktoś. No, na pewno powód do radości. Karta arcykapłana za to, tak jak mówiłem, wskazuje na te ważne takie dni, na takie okazje, ale te podniosłe takie okazje, często no, rodzinne, no, święta, tego typu rzeczy. Jeżeli ten okres przeżywasz, jeżeli jest to dla Ciebie ważny czas, to widzę, że też tutaj wszystko pójdzie tak, jak powinno i będzie no takim, jaki będzie dla Ciebie potrzebne, tak? Jakie to będzie dla Ciebie potrzebne w tym właśnie czasie, to widać, że to spełnienie, byku, osiągniesz. Karta arcykapłana, jeżeli, no załóżmy, nie jest to może dla Ciebie najważniejszy okres, może też wskazywać na jakieś ważne wydarzenie, jakąś okazję taką spędzoną, nie wiem, może rocznicę ktoś będzie obchodził, może ktoś urodziny obchodzi i to też będzie dla Ciebie w jakiś sposób ważne przeżycie. Może to właśnie ta wiadomość jest o ślubie jakimś, tak, który się pojawi. Karta ta arcykapłana w tym kontekście mówi o tego typu podniosłych chwilach, tak?
Zobaczmy teraz dalej, jak ten kontakt z tą najważniejszą osobą. No jest rydwan, jest dwójka pucharów. Ja zacznę od razu. Dwójka pucharów mówi o uczuciu, bardzo bliskim uczuciu, wiążącym takim uczuciu, głębokim, też czasie spędzonym, takim istotnym, który nawiązuje dalszą tą więź, byku, z tą ważną osobą dla ciebie. Więc no, dwójka pucharów w tym miejscu jest najważniejszą, najlepszą kartą, jaką może być tak naprawdę. Powiedziałbym nawet lepsza niż świat, gdyż mówi, że z tym właśnie kimś dla ciebie najbardziej istotnym w tym wypadku, czy to jest partner, partnerka, czy może ktoś z rodziny, jeżeli nie myślisz w kategoriach tych romantycznych, to z tą osobą będziecie się świetnie dogadywali. Tym bardziej, że mamy dziewiątkę denarów. Dziewiątka denarów mówi o obfitości, ale teraz tu chodzi bardziej o obfitość czasu spędzonego ze sobą i poczucia pewności i takiej stabilizacji w relacji z tym kimś, tak? Więc będzie dużo dobrego, przyjemnego takiego czasu z tą osobą spędzoną, do spędzenia. <clears throat> I widzę, że karta rydwanu może wskazywać na to także, że w ramach, albo może to będzie spowodowane tym wszystkim, albo ten miły czas będzie wynikiem tego, że będzie jakaś ważny krok do przodu, będzie jakaś taka sytuacja, może decyzja, może jakąś wspólną aktywność taką, którą będziecie robili, która będzie dla ciebie, byku, bardzo istotna. Tak, że na przykład bardzo, ale to bardzo oczekujesz i chcesz, może nawet sobie nie zdajesz sobie sprawy, że musicie z partnerem pojechać sobie na 3 dni do głuszy, ciemno wszędzie, <laughs> zimno wszędzie, ale razem w tym domku przy trzaskających ogniwach spędzacie ten romantyczny czas i że tego naprawdę potrzebowałeś, potrzebowałaś. Może to jest o takie wydarzenie, ale to może być także zrobienie kroku w kierunku czegoś więcej, oświadczyn, może to być wyznanie miłości, może to być decyzja o wspólnym zamieszkaniu i tak dalej, i tak dalej. Coś takiego się wydarzy. Jeżeli, byku, jesteś singielką, singlem, to w tym wypadku karty tu mówią, że faktycznie może nadejść taka zmiana. Pojawić się taka osoba, która, no ale w tym wypadku to tak by zmiotła ciebie z nóg, nie? To będzie ktoś, gdzie od razu będzie widać, że do siebie pasujecie pod praktycznie każdym względem, więc warto wyczekiwać, wyszukiwać tego kogoś, może też postarać się poznać kogoś takiego nowego, jeżeli ostatnio troszkę jednak zarzuciłaś takie starania. Grudzień jest na to ewidentnie dobrym czasem, tak?
Dobrze. Zobaczmy teraz, jaka jest dobra rzecz, która idzie w Twoją stronę. Jest to Król Pucharów. Jaka jest ewentualna przeszkoda? Mamy piątkę pucharów, ale odwróconą i Rada Kart. Rada Kart jest to Król Mieczy. Więc dobra, zaczniemy od tej dobrej rzeczy, która idzie w Twoją stronę. Będzie naprawdę emocjonalnie ważny czas dla Ciebie w grudniu miał miejsce. Tak jak mówiłem, może to być takie uniesienie nawet, że transcendentne prawie, że. Ale Król Pucharów mówi o tym wewnętrznym spełnieniu, takim emocjonalnym, dostaniu tego, tych potrzeb emocjonalnych, tak, tego czegoś, co właśnie spełni tę potrzebę, tak? Dostanie, no tak jak było tu powiedziane o tym czasie spędzonym może z tą ważną osobą, to jest dokładnie ta wisienka na torcie, której potrzebujesz w tym momencie. To będzie dokładnie to, co jest twojej duszy potrzebne, żeby poczuć się dobrze. I widzę, że coś takiego będzie miało miejsce w grudniu, coś takiego otrzymasz, byku. Jeżeli chodzi o ewentualną przeszkodę, mamy piątkę pucharów. Piątka pucharów, ale odwrócona. I to ja bym niekoniecznie mówił jako przeszkodę, ale jako moment przejścia, przemiany, że z może trudniejszego okresu, byku, wychodzisz, tak? Może ten rok był ciężki dla ciebie i teraz już myślisz o tym, czy ten nowy będzie lepszy. Ale ogólnie chodzi o wychodzeniu z trudniejszego czasu, szczególnie jeżeli jest to trudniejszy czas emocjonalnie, to widzę, że okej, to nadal może być troszkę, mogą być nadal trochę takie chwile małego zwątpienia, jeszcze nie jest wszystko idealnie. No, jeszcze nie wyszedłeś w pełni, nie wyszłaś w pełni z tej trudnej sytuacji, z tego lasu, z tego dołka, ale już wychodzisz, już idziesz w tą stronę i to na pewno ta sytuacja tutaj w tym wypadku zdecydowanie pomoże. Król Mieczy za to, byku, jako taka rada kart, to znaczy, że okej, że są, ja widzę tutaj taki dualizm, byku, że z jednej strony są potrzebne te emocjonalne takie rzeczy, które będą ci dane i one ci będą pomagały, ale też są pewne sprawy takie typowo przyziemne i te przyziemne sprawy trzeba poradzić sobie z nimi i zrobić ich jak najwięcej w przód, tak? Zanim będziesz mógł albo mogła się oddać w pełni, no tym już takim bardziej osobistym sprawom. Więc bardzo możliwe, że przez ten pierwszy czas, pierwszy okres, pierwszą połowę grudnia trzeba dołożyć troszkę więcej tych starań, żeby potem tą końcówkę miesiąca, końcówkę roku ewentualnie sobie móc już oczyścić umysł z tych wszystkich problemów, trudności, wyzwań, takich no, fizycznych, tak? Czy tych, tak jak mówię, przyziemnych i to warto zrobić. To warto zrobić w przód, na ile się da, nawet jeżeli będzie trzeba troszkę bardziej siebie pchnąć w tym kierunku, ale to będzie dobra decyzja, jeżeli tak zrobisz, tak? Na to wychodzi. Taka rada, no nie jest aż taka łatwa do wprowadzenia, ja wierzę, ja wiem, ale no karty na to zwracają uwagę i ważna jest tutaj, mi się wydaje, że ta odwrócona piątka pucharów jest bardzo istotna, gdyż ona mówi o odwróceniu ról, o zmianie o 180 stopni i po rozpoczęciu procesu leczenia, także może jakiegoś duchowego. <clears throat> No, tak trochę stało się bardziej wzniośle w tym czytaniu, ale byku, mam nadzieję, że to czytanie mogło jakoś pomóc. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Ci za Twój czas. Mam nadzieję, że pamiętasz o tym lajku, o tym ewentualnej subskrypcji kanału i mam także wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!